Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.17.1 moda, który się nazywa Light Overlay i będzie nam pokazywał, gdzie się będą spawnowały stwory, a gdzie nie, gdzie nie musimy się bać, a gdzie mogą się spawnować, żebyśmy uważali. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać 4 pliki z internetu. Zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z pobieraniem Forge'a. Pobieramy ostatni i klikamy na ten tutaj biały przycisk Installer. Tutaj stąd pobieramy plik. Na następnej stronie, do której link mamy w opisie do filmu, jest właśnie jest pobieranie moda Light Overlay. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1 i tutaj klikamy na tę strzałkę. A jeszcze sprawdzamy, czy to jest na Forge'a, a nie na przykład na Fabrica. Także sprawdzamy, czy jest na Forge'a. Jak tak, to szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy bibliotekę do moda Light Overlay. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy drugą bibliotekę do moda Light Overlay. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.17.1, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i jak już mamy te wszystkie pliki pobrane, to co robimy? Naciskamy jednocześnie klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Pojawia nam się takie okno, okno Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy tutaj procent app data procent, klikamy OK i pojawia nam się folder roaming. W folderze roaming mamy folder .minecraft. Wchodzimy do folderu .minecraft, szukamy folderu versions, wchodzimy do folderu versions i sprawdzamy, czy mamy tutaj w folderze versions folder 1.17.1. Jak tak, to OK, a jak nie, to musimy uruchomić chociaż raz Minecrafta na wersji Minecraft 1.17.1. To wtedy właśnie tutaj w folderze versions stworzy się ten folder. No i jak już wiemy, że mamy ten folder, to możemy instalować. I co robimy? Klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przez nas plik Forge'a. Raz, dwa, chwilę czekamy.
I pojawia nam się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i czekamy, aż nam się wszystkie biblioteki Forge'owe poinstalują i aż nam się pojawi okienko, że jest zainstalowane z sukcesem. Także to widzimy się, jak to się zrobi. No i mamy okienko, że zainstalowało się z sukcesem, zatem zamykamy to i jak widzimy, w folderze Versions stworzył się nam nowy folder 1.17.1 Forge, tu w folderze Versions. Zamykamy to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, a jak nie, to klikamy strzałkę i stąd wybieramy profil z Forge'em. Po czym klikamy Play. Tutaj zaznaczamy, tutaj znowu klikamy Play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. To, jak widzicie, musi się tutaj najpierw Forge zainstalować, doinstalować i potem się uruchomi strona startowa gry i wtedy się widzimy. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Forge jest zainstalowany. Jak wejdziemy tutaj w zakładkę Mods, to widać też, że Forge jest zainstalowany. Zatem możemy stąd wyjść i możemy zamknąć, możemy wyjść w ogóle z gry. Po czym możemy zainstalować pozostałe pliki, czyli znowu naciskamy jednocześnie klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Pojawia nam się okienko Run, czyli uruchom. Sprawdzamy, czy mamy wpisany procent app data procent. Klikamy OK. Pojawia się folder roaming. W folderze roaming wchodzimy do folderu .minecraft i szukamy folderu mods. Folder mods stworzył nam się w folderze .minecraft w momencie, kiedy uruchomiliśmy Minecraft z Forge'em. Także tutaj wchodzimy teraz do tego folderu mods i przerzucamy wszystkie pozostałe pliki do folderu mods. Mamy je tutaj, wszystkie trzy w folderze mods, zamykamy, jest zainstalowane, uruchamiamy znowu launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em, po czym klikamy Play i znowu czekamy, aż się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Gdy wejdziemy w zakładkę Mods, to widzimy, że mamy zainstalowane biblioteki i Light Overlay. Lay. OK, klikamy Done i tworzymy nowy świat. Wchodzimy w single player. Tutaj sobie zawsze pozwalam na cheaty. Tutaj dodaję więcej opcji, zawsze sobie pozwalam na skrzynkę. OK. I tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się on stworzy.
No i mamy nasz światek taki sobie średni. I cóż, mamy tutaj światełka, więc je sobie zabierzemy. Hopsa, hopsa. Ok. I teraz tak, Light Overlay, on nam pokaże, gdzie się spawnują stwory, a gdzie nie. Czyli tak, wchodzimy w Escape, w Options, w Controls, zjeżdżamy sobie w dół i mamy tutaj Light Overlay. Żeby włączyć Light Overlay, naciśnij F7. OK. Done, done, done. Zatem naciskamy F7 i proszę bardzo, pokazuje nam tutaj na żółto, że tutaj wszędzie jest w sumie bezpiecznie. Bezpiecznie, bo tutaj się będą spawnowały potwory, ale tylko w nocy, jak już będzie ciemno. A na razie tutaj jest bezpiecznie. Ok, przejdźmy sobie gdzieś dalej. Czy tutaj mamy jakąś jaskinię? O, mamy. Widzicie? Tu, gdzie jest ciemno, już widać, że potwory się mogą nawet w ciągu dnia spawnować, bo jest na czerwono. Ale jak oświetlimy, to już jest ok. Już się nie będą tutaj spawnować w tym miejscu. W tym miejscu się będą spawnować, jak będzie ciemno, a tutaj jako, że jest, jak się zrobi ciemno, a tutaj jako, że jest światło, to się w tym miejscu nie będą spawnować w ogóle. Tutaj też nie. No tak, nie mamy siekierki żadnej. Bo wiecie, siekierką się kamień rozwala. <laughs> O, słychać, że tam są, bo tam jest ciemno i się spawnują. Dobra, nie mamy więcej świeczek, to nie idziemy, bo nas zjedzą. Także jak widzicie, jak włączymy sobie F7, to nam pokazuje na żółto, że jest w tej chwili bezpiecznie, ale w nocy mogą przyjść. I gdy nie ma, to znaczy, że jest w ogóle bezpiecznie. No i na czerwono, że tam jest dosyć niebezpiecznie. Także jak widać, mod działa. Oczywiście F7 znowu to wyłączamy. Włączamy F7, wyłączamy F7. Ok, także jak widzicie, cóż, mod działa, jak widzicie, cóż, <laughs> mod działa, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Proszę oglądajcie moje serie z Minecrafta z modami Solo 5 oraz serię z Sims 4 Dynastia Piastów. No i jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do zaprzyjaźnionego kanału Craftstonesa. Także tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102.